I'm waking up to.
Siemanko, z tej strony xGamePlay, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy, nie zagrajmy, techniczne, Minecraft Techniczne Przygody. Ale tak, od czego zacznijmy? Zacznijmy sobie od mojej paczki modów, którą zrobiłem. Są to takie to mody, tutaj widzicie, Zombie Tech, Decapilator i te najpopularniejsze. Inducer Craft, Red Power, Airship, tutaj jeszcze Thaumcraft i Twilight Forest, ale dobra. Zacznijmy sobie, no zróbmy sobie nowy świat. Zrobimy tam. Tylko Minecraft Techniczne przygody Survival Create New World. Poczekajmy, aż nam się świat zbuduje. No, dawaj. O, coś jest w liściach. Fajna przygoda. O, więc jak na świat w dżungli. Oh no. Taka w dżungli tam nie będziemy musieli znaleźć jakieś inne miejsce. Zobaczmy, ale okolice mamy. Dobra, chodź, idźmy dalej. Krowa, krowa. Zabijmy ją. Okej, co to będzie za seria? To jest taka seria, coś, nie wiem, coś takiego jak nagrywa Wichu czy Husiek, takie niby Minecraft solo. Oczywiście moją paczkę modów, jak będziecie chcieli, otrzymacie ją, więc spokojnie. O czym tu gadać? Na początku zrobimy sobie jakiś domek w jaskini czy coś, żeby zrobić, pozbierać tych materiałów, a później zrobimy już taki sweet house'kę czy coś. Sweet house. Dobrze. O, dobrze, zmienia się to dżungla, to dobrze. A tam dżungli tam nie lubię. O, nie wiem co gadać. Tak to jest, jak się dawno nie nagrywało. Drzewo. Zetnijmy sobie.
No, pierwsze odcinki to tak, zwykły survival, wiadomo, zbieranie materiałów i tak dalej. Ale później to będziemy robić więcej tego, różnych mechanizmów i tak dalej. Zrobimy sobie, mam tutaj jeszcze mod trikapilator, więc zrobimy sobie siekierkę, żeby szybciej ściąć te drzewa. Brakło mi tego. <clears throat> Okej. <clears throat> I tak, co do odcinków. Planuję je dodawać tak gdzieś co 2 dni, więc no nawet dość często będą. Mógłbym dodawać je częściej, no ale po prostu nie dam rady. Więc rozumiecie. No ale okej. Wyjdźmy z tej dżungli, bo niestety to nas nie interesuje. Drzewko może wypadnie z niego. Może wypadną jabłka. O, gdzie mamy tutaj? Mi się wydaje, że to jest tylko taka wyspa jedna. Mam nadzieję, że nie. Na Creative grałem. Bo właśnie zrobiła się taka jedna brzydka wyspa, no i jakiś jaskinia. Może tutaj osiedlimy jak na początek. O, tu będzie chyba bardzo dobrze. A później się ci przeniesiemy dalej. No okej, spoko. <clears throat> Okej. Okay. Sobie kilo drewniany na początek, jak zawsze wszyscy kilo drewniany i leci z koksem. Okej. O, to nie kopiemy. Ja gram na wersji 1. Fajnie. Gram na wersji 1.4.7, bo nie znalazłem modów tych, co chciałem zainstalować na 1.5. Ale jak się pojawi, to oczywiście zrobię. Zrobię to, więc spokojnie. Okej, weźmy to, no, aż nie zrobi, będzie robić. Okej, to jest tylko tutaj. Nie, chciałem zrobić drzwi. Okej. W sumie jeszcze piecyk. I zrobimy sobie węgiel. Okej.
Powiększę nasz dobytek odrobinkę. O. No tak, co do serii. Będzie ona na... O, ja się pląta język. Będzie to oczywiście seria, jak już mówiłem, z modami, tak jak ma Wichu. Okej, jest. To zrobimy sobie całkowicie pochodnie. Żebyśmy wiedzieli, gdzie mieszkamy. Aha, używam jeszcze właśnie jakiejś nazwy, więc zrobimy sobie tutaj checkpointa. Nazwijmy sobie to baza 1. Baza 1. Taki kolor. On i taki niebieski. Jest ok. Jeszcze pochodnie. Zrobimy sobie skrzynkę. I powkładajmy te rzeczy do środka. Może jeszcze się wybierzemy dziś w tym odcinku do jakiejś tak prowizorycznej kopalni czy coś. Wezmę trochę węgla i innych surowców, które mogą się przydać. Podłużny, podłużny. To sobie upieczmy. Ok. A więc teraz idźmy tutaj popatrzeć, może tu znajdziemy coś w tej jaskini ciekawego, co nas mógł zainteresować. O, jest mam węgiel. Uuu, nic nie mam. Uuu, kurczę, żal. Muszę wykonać sobie to. Węgiel. <clears throat> Aha, tak. W drugim odcinku raczej będziemy teraz pomiędzy tymi odcinkami pójdę właśnie do kopalni, nazbieram jakieś tam rzeczy. Może trochę nagram też tej kopalni. I zrobimy sobie domek jakiś taki, bo w takim czymś nie będziemy mieszkali. To jest chyba wstyd, żeby w takim domku sobie mieszkać, takiej norze. Okej. Węgiel mam, tylko odłóżmy. Miącha. Okej. Tutaj czy coś nie znajdziemy? Aha, jeszcze jest zainstalowany mod Zombie Tech. Co dodaje ten mod? Ten mod dodaje to, że jest około chyba 7 czy 8 nowych rodzajów zombie. Więc kiedyś jak na pewno znajdziemy, więc będzie dobrze. Pokażę wam właśnie te zombie.
Okej. Idźmy tam dalej jeszcze zobaczyć, zobaczyć. Mówię. <clears throat> Ach, chrypkę małą. Gdzie jest, no ale na razie. O, właśnie może zobaczymy nowego zombie. Słychać go tam. O, lepiej tak nie rób. Tam jest ten węgiel. Stone. Okej. Sorry, że tak cicho nie odzywam się, no ale jeszcze pierwsze nie mam o czym gadać. Takie jakoś. Ale mam nadzieję, że to się poprawi. Gdzie jest cześć. Okej. Co tu jeszcze? Jeszcze zobaczymy. Zobaczymy jeszcze naszą okolicę. To będzie chyba koniec pierwszego odcinka. Taki trochę, nie wiem, może informacyjny czy coś takiego. Ale jak na razie jest ok. Jak widzimy, tam mam jedno z tych dużych drzew. Aha, właśnie, przy okazji możemy sobie znaleźć. Byłoby dobrze, abyśmy znaleźli drzewa sobie rublowe. Rublowe. To jest takie sticky resin, nie wiem jak się to drzewo nazywa dokładnie. Po prostu na później, żebyśmy później mieli już swoje. O! Mały błąd. Dobrze, popatrzmy, może znajdziemy. Tam się ciemno robi, przyda się jakieś owce znaleźć czy coś. Okej. No teraz się właśnie owce przydały, bo ciemno się już robi, jak był, kurde. Nasza jaskinia. Taką fajną górę, może tam byśmy się może osiedlili. W przyszłości, bo fajnie to wygląda. Dobra, będziemy się zjeść do domu, co będziemy chodzić, jak się nas jeszcze zabiją. Niezły fail by był. Już pierwszy dzień u nas zabili. O, jak widzicie, nowy rodzaj zombiaka. O, uciekajmy. Lepiej chodź.
Popełniłem mały błąd. Lepiej uciekajmy. O, uciekaj. Uciekaj, a! Jaki żal, gonią mnie. Nieźle, że umrę w pierwszym odcinku, to naprawdę był niezły fail z mojej strony. Dawać długo, jak najszybciej. O, gdzie ja jestem? Jak dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, uciekaj. Dawać do domku. Jeszcze zombiaki na drodze stoją. Ja tutaj potem tak poszło. Gdzie jest nasza hacynta? O, jest. Jest. Nasz domek. W końcu. Tak, dobrze. A więc z tym małym, dużym failem kończymy ten odcinek. Następny będzie może już niedługo, na pewno gdzieś za 2 dni, za dzień. Zobaczymy jeszcze, jak będzie mi się chciało dodać, ale raczej dodam. Może pierwsze odcinki, pierwsze, dajmy 5 odcinków, będą się pojawiały codziennie, no a resztę to już co 2 dni, ok? Jeżeli to wam się podoba, więc napiszcie w komentarzach. Więc subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Cześć!